Cześć, z tej strony Ladek z kanału GSME. Dzisiaj lecimy z zaklęciami na literę P oraz Q. Jeśli film Ci się spodoba, zostaw mi łapkę w górę i zasubskrybuj oczywiście mój kanał. Zapraszam Cię też na mojego Instagrama, gdzie co środę na relacji pojawiają się quizy ze świata Pottera i inne ciekawostki. Założyłem TikToka i miło by było, jakbyś wpadł i mnie zaobserwował. Linki oczywiście zostawiam w opisie. Bez dalszego przedłużania zaczynamy. Zaklęcia i czary na literę P. Pakuje bagaż używany w 1994 roku przez Remusa Lupina w jego biurze. Rozdziela obiekty. Czarodzieje używają tego zaklęcia do rozdzielenia ogonów sidłaka. Reperuje podarte kawałki papieru. Zaklęcie to zostało użyte przez Newtona Scamandera w 1927 roku do odtworzenia podartej pocztówki od Porpentyny Goldstein zaadresowanej do Queenie Goldstein. Daje rzucającemu zaklęcie bardzo realistyczny, 30-minutowy sen na jawie. Skutki uboczne obejmują łagodne ślinienie się i pustą ekspresję. Zaklęcie zostało wymyślone przez Freda i George'a Weasleyów. Powoduje wystrzelenie z różdżki czerwonych snop iskier, który rozdziela się jako fajerwerk, działa jak raca. Kiedy poznajemy to zaklęcie rzucone przez Lockharta, nie przyniosło ono żadnych efektów. Nie wiadomo więc, czy to zaklęcie działa, czy nie i czy w ogóle jest prawdziwe. Powoduje, że całe ciało przeciwnika sztywnieje, użyte w 1991 roku przez Hermionę, która próbowała powstrzymać Neville'a przed zatrzymaniem jej, Rona i Harry'ego przed opuszczeniem pokoju wspólnego w celu polowania na kamień filozoficzny. Daje ofiarze ognisty, gorący oddech. Ożywia cele nieożywione. W bitwie o Hogwart profesor McGonagall użyła tego zaklęcia do ożywienia zbroi i posągów w Hogwarcie, aby broniły one zamku. Zamienia rzeczy w ryby. Zamienia obiekt w świstoklika, użyty przez Albusa Dumbledora w 1996 roku. Zmusza różdżkę do pokazania echa ostatniego zaklęcia, które wykonała. Użyte przez Amosa Diggory'ego w 1994 roku, aby odkryć ostatnie zaklęcie rzucone przez różdżkę Harry'ego po tym, jak została znaleziona w rękach mrużki z krzata domowego.
Zamienia rzeczy w kurczaki. Niewidzialna tarcza, która odbija zaklęcia i blokuje fizyczne byty. Po raz pierwszy widziane w 1995 roku, w którym Harry uczy się tego zaklęcia w ramach przygotowań do trzeciego zadania turnieju trójmagicznego. Przywołuje ochronny pierścień czarnego ognia wokół rzucającego, który działa tylko na jego wrogów. Potężny urok tarczy przeciwko czarnej magii, rzucony przez profesora Flitwicka, aby wzmocnić obronę zamku w bitwie o Hogwart. Potężny urok tarczy przeciwko czarnej magii, mocniejsza i większa wersja Protego, zwłaszcza w połączeniu z innymi czarodziejami rzucającymi go w tym samym czasie. Był tak potężny, że potrafił też zdezintegrować ludzi, którzy podeszli zbyt blisko i próbowali do niego wejść. Użyty przez profesora Flitwicka, profesora McGonagall, profesora Slughorna i panią Weasley w celu wzmocnienia obrony zamku w bitwie o Hogwart. Chroni obszar przez dłuższy czas. W 1997 roku było to jedno z zaklęć używanych przez Hermionę Granger i Harry'ego Pottera w celu ochrony kempingu przed niechcianymi gośćmi. Rodzaj magicznych płomieni, purpurowe płomienie zostały użyte jako szósta przeszkoda chroniąca kamień filozoficzny podczas roku szkolnego 1991-1992. Po wejściu do pomieszczenia za Harrym Potterem i Hermioną Granger buchnął ogień, odcinając im drogę powrotną. Jedynie przez rozwiązanie zagadki z eliksirami Severusa Snape'a można było wejść do pokoju. Zaklęcie wystrzeliwujące z czubka różdżki purpurowe rakiety. Albus Dumbledore użył go niewerbalnie 31 października 1991 roku do uspokojenia uczniów po tym, jak profesor Quirrell poinformował o pojawieniu się trolla w lochach szkolnych. Zaklęcia i czary na literę Q. Sprawia, że cel jest cichszy, użyty w 1994 roku przez Ludo Bagmana. To już koniec zaklęć na literę P i Q. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw oczywiście łapkę w górę i komentarz, zasubskrybuj też mój kanał i dołącz do Instagrama, gdzie co środę na relacji pojawiają się quizy ze świata Harry'ego Pottera i inne ciekawostki. Przypominam też o TikToku, wszystkie linki oczywiście znajdziecie w opisie. Tymczasem ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć.